Trenerzy często mówią złap kontakt i to, wiesz, polega na tym, że, że wiesz, skracasz te wodze tak, żeby czuć wędzidło, nie? Natomiast taki prawdziwy kontakt z koniem to łapie koń. I to jest tak, i teraz zacznę po kolei, że po pierwsze, żeby czuć kontakt, który łapie koń, musisz mieć, wiesz, zamknięte dłonie, to co już mówiłam, ale to tak dla przypomnienia, nie? Zamknięte dłonie, wiesz, tak jakbyś tego ptaszka niosła, wiesz, nie chcesz zdusić, ale nie chcesz też wypuścić, nie? I teraz wodze muszą przechodzić tak, żebyś czuła te wodze na czwartym palcu, ale na tym paliczku, który jest najbliżej dłoni. Nie? Bo masz trzy paliczki w palcu, no to na tym najbliżej dłoni. I tak, tak musisz ustawić ręce, żeby ci te dłonie, żeby ci, dlatego tak trochę jakby ustawiasz dłonie, jakbyś się trochę zegarkiem chwaliła i wtedy ci z tego paliczka nie spada, nie? I teraz ten kontakt polega na tym, że czujesz, że koń leciutko ciągnie ci za ten paliczek, za te paliczki czwartego palca. I jest to taki stały, stałe ciągnięcie, stałe takie, nazwijmy to oparcie, ale, ale żebyś mnie źle nie zrozumiała, to nie ma być wiszenie, nie, konia na tym, tylko takie ciągnięcie leciutkie, bo koń sobie układa, wiesz, wędzidło na, na dolnej szczęce i tak trochę dolną szczęką tak, wiesz, trochę ciągnie. I, i to jest właśnie ten kontakt, ale to nie jest wszystko, bo mm, teraz sobie wyobraź dwie dziewczynki, nie? Stoją sobie dwie dziewczynki, chwytają się za ręce i każda z nich leciutko odchy- od, odchyla się do tyłu. I wiesz, polega to na tym, że one mają wspólną równowagę, kiedy się trzymają za ręce, natomiast jakby jedna puściła, to, to druga by upadła. Czyli jest to takie, wiesz, trzymanie się za ręce, oczywiście to nie jest duży odchył, nie? To jest takie, taka, taka trochę, wiesz, zabawa w zaufanie, nie? Trzymajmy się razem i żadna z nas się nie przewraca. I, I ty masz właśnie coś takiego czuć, że ty właśnie jakby leciutko możesz się odchylić do tyłu i czujesz, że z drugiej strony masz tą dziewczynkę, która trzyma cię za ręce i, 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 i jakby nawzajem, nawzajem się podtrzymujecie. I to jest ten kontakt. I wiesz, i to, że koń łapie to, to, ten kontakt, zaczyna cię ciągnąć, że jest tą drugą dziewczynką, która cię troszeczkę ciągnie, no to jest nic innego, tylko ta, ten przepływ tej energii, ta, ta praca od zadu, przepływ energii yy, po grzbiecie, nie? Ale teraz właśnie ważne jest też to, żebyś ty się zachowywała, co ja ci często zwracam uwagę, nie? Że masz się, że masz poprawiać ten tors taki, wiesz, taki trochę opierający się o krzesło, bo ty masz tendencję do pochylania się. I teraz jak ty się pochylasz, to jakby nie pozwalasz tej dziewczynce drugiej złapać cię za rękę i, i, i wiesz, i stworzyć ten duet w oparciu o zaufanie. Czyli ty musisz też taką, <clears throat> taką postawę ciała robić, jakbyś chciała się właśnie, nie, leciutko odchylić i zaufać tej dziewczynce, że, że, że cię chwyci i będziecie się Podtrzymywać. I oczywiście wiesz to, ale to jest znowu wyobraźni takie odchylenie, nie? I to jest tak, że ty najpierw musisz się lekko odchylić i powiedzieć jakby łydkami, czyli wiesz, namówić konia, żeby ta energia płynęła do przodu, złap mnie za ręce. I jak to poczujesz, na początku koń będzie łapał na chwilę, ale wiesz, jak koń się nauczy, to koń się czuje w, z tym bardzo bezpiecznie, koń bardzo wtedy ufa i jest to naprawdę na takim kontakcie, jest to zajebista, wspaniała praca, nie? I potem to jest tak, że jak koń złapie ten kontakt, to na takim kontakcie, znaczy ty musisz wtedy pracować tak, żeby tego kontaktu nie stracić. Czyli na kontakcie na przykład dajesz klepnięcie w pierś albo odhaczenie, ale tak, żeby nie stracić tego kontaktu, czyli tak jakbyś nadal trzymała tą dziewczynkę, tylko robicie sobie tak rękoma, wiesz, ten, do przodu, do tyłu ręce, do przodu, do tyłu, ale one ciągle są takie, wiesz, podtrzymujące. Nie? Łapiesz, o co chodzi? Tak? Wszystko jest okej. No, trochę się zaczyna to komplikować, kiedy musisz zrobić półsiad, nie? Bo ty wtedy robisz taką postawę z, z pochylonym torsem. Ale ty też to musisz zrobić tak, żeby mieć ten tors pochylony, a dać tej dziewczynce poczucie, że ją, że ją ciągle za te ręce podtrzymujesz, że ona, że jej nie puszczasz w związku z tym, że ty tą postawę ciała zmieniłaś, że nadal ją, ją wiesz, może tobie zaufać i się lekko jakby na tych twoich rękach oprzeć, nie? To troszeczkę, wiesz co, tak jakby ta, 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 ta dziewczynka, ta twoja koleżanka tak stała tyłem nad przepaścią i wiesz, i, i się lekko odchylała i teraz ma, ma do ciebie zaufanie, że ty jej nie puścisz, że nie wpadnie w tą przepaść. Nawet jak ty wstaniesz do półsiadu i się pochylisz, to ona nadal ma do ciebie zaufanie, a ty musisz jej pokazać, że ty jej nie puścisz, że ty, ty, że nie, nie, wiesz, jakby nie wykorzystasz tej, tego jej odchylenia i, i nie puścisz, żeby ona się tam przewróciła czy spadła w przepaść, nie?